Cześć, z tej strony Piotr. Dziś będziemy dalej dyskutować na temat psychologii. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony psychologii, a zarazem historii psychologii. Tak, historii psychologii, ale to dotyczącej Polski. O świecie było, jak na świecie się rozwijała, teraz będzie dotyczyła tylko Polski. Otóż pierwszą datą, którą należy zapamiętać, jeśli chodzi o psychologię polską, jest rok tysiąc dziewięćset trzecim roku. Otóż Władysław Heinrich założył na, założył na Uniwersytecie Jagiellońskim pierwsze laboratorium psychologiczne. E, no, była to pracownia, na której były wykładane mm, psychologia z takimi przedmiotami jak y, filozofia oraz metodologię nauk. E, to było wykładane. Po pierwszej wojnie światowej, czyli po tysiąc dziewięćset osiemnastym rok do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, e, psychologia rozwijała się już coraz szybciej, można powiedzieć, ponieważ oprócz Uniwersytetu Jagiellońskiego była wykładana również w Krakowie, Warszawie, Lwowie oraz Poznaniu. Powstawały też w tym okresie pozostałe laboratoria, które wykładały, tak jak na początku profesor Władysław Heinrich, tą psychologię. Dobrze, teraz tak, po drugiej wojnie światowej rozwój psychologii ze względu na sytuację, jaka powstała, no trochę podupadł, ponieważ lata czterdzieste i początek pięćdziesiątego roku, jak nie wiem, czy jak wy, młodzi studenci, e, wiecie czy nie wiecie, ale przypuszczam prędzej, że wiecie, w tych czasach był komunizm, Lenin, y, marksistowska propaganda y, starała wszczepiać ludziom sieczkę w głowie, brać we wszystkie dziedziny, pchać swoją filozofię. Tak samo było z psychologią. Ale nie było aż tak źle w Polsce, ponieważ e, W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku nastąpiła jakby tak zwana odwilż, tak mniej więcej można powiedzieć. I na Uniwersytecie Jagiellońskim uruchomiono pierwszy w Polsce studia psychologiczne. A w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku katedrę psychologii. Także jak można powiedzieć, no trochę to trwało, ale w końcu Polska założyła tę katedrę i studia kierunku yy, psychologii. Natomiast w innych miastach również po te założeniu w Jagiellon-, na Uniwersytecie Jagiellońskim też powstały w innych miastach. Warto tu wymienić takie jak Warszawa, Wrocław, Gdańsk. Również powstawały wydziały oraz katedry psychologii. Przechodzimy dalej, czyli lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte dwudziestego wieku. Tutaj można powiedzieć, no, powstawało coraz więcej prasy specjalistycznej związanej z psychologią. Co jeszcze? W Polsce się rozwijała ta psychologia, także można powiedzieć, że mm, Polska zaczęła odgrywać też pewną rolę w badaniu tej psychologii w tych okresach. Były też badania przeprowadzane przez tych wykładowców czy profesorów, doktorów, jak tam byli, na temat psychologii. Także jeżeli studiujecie psychologię, nie zdziwcie się, że traficie na jakąś książkę jakiegoś tam polskiego wykładowcę z okresu, powtarzam, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte lata. No ja bym obstawiał prędzej gdzieś tak bliżej siedemdziesiątego, no może osiemdziesiątego, to wtedy też można zapoznać się z tymi badaniami, z tymi, jak to były postrzegane te prądy, idee psychologii. No myślę, że to na dzisiaj będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie filmu. Pozdrawiam. Proszę o łapkę w górę oraz o subskrypcjonowanie mojego kanału. Serdecznie pozdrawiam. Piotr.